Ładowanie papieru i innych nośników do drukowania lub skanowania w przypadku drukarek HP Smart Tank z serii 210, 520, 580, 590 i 5100. Wykonaj poniższe czynności, aby dowiedzieć się, jak załadować różne rodzaje papieru do drukarki HP i zmienić ustawienia nośników. Ładowanie papieru standardowego. Podnieś podajnik papieru. Przesuń prowadnicę szerokości papieru w lewo. Wsuwaj papier do podajnika, aż się zatrzyma. Umieść papier w pozycji pionowej stroną do zadrukowania do góry. Ładując papier małego formatu, upewnij się, że stos papieru jest wyrównany do prawej strony podajnika. Przesuwaj prowadnicę szerokości papieru w prawo do stosu, aż oprze się o krawędź papieru. Pociągnij do góry przedłużenie zasobnika wyjściowego. Ładowanie kopert. Podnieś podajnik papieru. Przesuń prowadnicę szerokości papieru w lewo. Włóż przynajmniej jedną kopertę po prawej stronie zasobnika wejściowego. Strona przeznaczona do zadrukowania powinna być skierowana do góry. Koperty z klapką przy długiej krawędzi wkładaj pionowo z klapką po lewej. W przypadku tego typu kopert upewnij się, że klapka jest zamknięta. Koperty z klapką przy krótkiej krawędzi wkładaj pionowo z klapką u góry. Dosuń prowadnicę szerokości papieru w prawo do stosu kopert do oporu. Wyciągnij przedłużenie zasobnika wyjściowego. Umieszczanie papieru na szybie skanera. Unieś pokrywę skanera. Umieść oryginalny dokument stroną zadrukowaną skierowaną do szyby skanera. Upewnij się, że jest wyrównana do wskazanego rogu. Zamknij pokrywę skanera.